Tak?
Już była akcja
No było. A, ładnie.
No to tak.
Dopieścić?
Będą dopieszczać. Będą dopieszczać. W tą bramkę.
A, w tamtą.
Kurwa są. Łatwo.
W tą tylną rozstrzela. O. O.
No pierdolnij, no.
Adrian odpisał.
O. Za 2 yardy zyskali.
Adrian odpisał.
Tak?
Tak.
Ja pierdolę! O kurwa, panie.
O, bezpośrednio z rzutu rożnego. A, róg. Jeszcze raz. Chciał skopiować.
O kurwa.
Ładne te wkręcenia mają, nie?
Ja pier...
Ale to już powiem następnym razem tak zrobię.
A.
A czym się charakteryzowała ta sprzed kilku lat?
Tamta przed paru lat?
No?
No inaczej grali trochę.
<laughs> Zawodnik ma pretensje do sędziego, że nie trafił w boisko.
Że zawodnik nie trafił?
Tak. No, wyrzucił poza boisko i pretensje do sędziego.
Nie, ale wiesz co, ja ci powiem, bo...
Kurwa, zobacz.
Ale zjebał.
Ja pierdolę, prawie gol.
O.
Kurwa, <laughs> i teraz sygnalizował, że to było celowe zagranie chyba do bramkarza.
No co? Nie, no przecież po główce poszło. No jak mogło być? No co to? O, trochę to obrońca się obciął. No. Tak, Kowal.
Kurwa, gdzie jest piłka? Nie mogę złapać. O.
Gdzie jest piłka? A, minimalnie.
Dawaj, nagrywaj szybko, bo zmiana jest kluczowa, panie.
No czekaj, czekaj.
Nagrywaj, no, już. No.
Już poszło? No, no wiesz, ale... Oj, ten murzynek się obciął, zobacz, o. O, zajebał teraz, kurwa.
A kurwa. No. Ej, a są, czekaj, gdzieś jest taka chujowa nazwa tych lig?
Tego?
Na Śląsku chyba. A.
A, ładnie, próbował. No. O.
I nadal uważasz, że będą gole w tym meczu jeszcze?
No kurwa, to nie, o! Proszę. Nie było, bo z własnej połowy. Nie było spalonego, bo...
O!
A! Kurwa, to... O kurwa!
O kurwa, karny!
O, nie widać.
O. Startu nie było, nie? Że tak zapierdala.
O Jezu, kochany. Kurwa, dobrze, że jak ja grałem, to nie było żadnych kamer. Kurwa.
Stałem rzut wolny, tak?
Ta. A, minimalnie. A, pierdolną. Kiedyś jeszcze był takie coś, Grom Sanoczek. Nie ma.
O kurwa. O ja pierdolę. O kurwa. Ale go popychnął. No nie, no pewnie. Kurwa, taki dziadek jeszcze, no na bramce. A Jezus Maria, wow. Strasznie. <clears throat>
Kurwa, już się strasznie stali.
Nie, to żadna. Może jakaś nowa drużyna się tworzy, to wiesz. Podstaw chce. Kurwa, pojedziecie, nie? Czy nawet ja. O, tu miałem taką tą, kurwa, jakby tak chciało, to...
A!
Nic nie wchodzi, nic nie wchodzi.
No może nie wpaść dzisiaj.
O kurwa!
Ja pierdolę! <laughs> Wytonowane.
Trzeba nagrać sportową postawę. <laughs> Teraz będę tak ładować, o.
No byłoby śmiesznie, jakby wpadło.
O.
Taki lichy
Nie. Kurwa, wszyscy jak na szpilkach. Patrz, patrz. Nie.
O!
Ale faulował.
Będziesz nagrywał wypowiedzi trenerów?
Nie, nie.
Nagrałbyś wypowiedzi trenerów, no.
Nie, nie będę. Dziękuję bardzo.